Siemanko, witam oczywiście wszystkich charakternych. Powitać. Dzisiejszy temat to będzie mszyca, która mi się tutaj wkradła do ogródka. Zaraz pokażę. <clears throat> Zobaczcie sobie, ile tego dziadostwa jest, to białe. No i jak widać, dziadostwo zżera mi tutaj. Sieje spustoszenie. Karwasz, twasza, barabasza. Zobaczymy jak w pyrach. No w pyrach tak zbytnio tego nie ma. Ale no ale nigdy nie wiadomo, czy się nie, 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 nie rozmnoży to dziadostwo tutaj i czy nam wszystkiego nie zeżre. Bo tak samo tutaj, o proszę, jak już tutaj zżarło dziadostwo, tak powinien wyglądać liść. A tu mamy obżarte i wygląda tak. No, czyli już widzimy, że ta mszyca tutaj nam zżera dość dużo. Cholerstwo, dziadostwo zaiszczane. I teraz tak, takim domowym sposobem możemy się pozbyć tej mszycy. Za pomocą karbasza, barabasza, octu i tu mam trochę Ludwika. Ludwik, czy tam y, szare mydło, właśnie po to, że po prostu gdy opryskamy, żeby to się trzymało, a nie zlatywało od razu. I też trzeba, yy, no wiadomo, żeby nie, nie popryskać, żeby zaraz deszcz nie padał i tak dalej. To, no to nic, mieszamy to dziadostwo. Zobaczymy, jak to, jak to wy, wyjdzie w praktyce z tym, z tym octem. Dobra, najpierw sobie do, dodamy trochę płynu, żeby to nam się tu trzymało. Dobra, myślę, że tyle starczy. Karwasz, twasza, barabasza. I tu mamy ocet. Muszę go najpierw otworzyć. Tak stękam, stękam, bo mnie ta noga boli. Karwasz, twasza, barabasza. Jeszcze nie mogę trenować, nie mogę chodzić zbytnio tak swobodnie. O. I tutaj dawkę dajemy taką jeden do dziesięciu. No, czyli jak ja tu wlałem sobie pięć litrów wody, to jakieś pół litra octu sobie wlejemy. Może troszkę więcej. A jak się da trochę więcej, to nie powinno zaszkodzić. Cyk. Bo teraz myślę, jak ja to zrobię. Oczywiście trzeba zakręcić, wymieszać to dosyć, dosyć porządnie.
I zobaczymy, czy nam, czy się pozbędziemy tej mszycy. Dobra, sobie chwilę zrobię pauzę, bo będę musiał sobie to założyć na plecy. No, już jak widać, plecaczek założony. Także możemy pryskać. I zobaczymy, czy nam to naprawdę coś pomoże z tą mszycą. Tak od dołu im damy, tam gdzie siedzą te dziady kalwaryjskie. I tutaj na kamerce nie wiem, czy raczej nie widać, to jest malutkie te mszyce, ale tutaj jak pryskam, to widzę, jak one jak odlatują. Zaczynają panikować. Karwasz twasza, barabasza. Dobra, muszę dopompować sobie tu takim wichajstrem. No ale szkoda, żeby nam tutaj ta mszyca pożderała. A tak jak powiedziałem, chcę zrobić tutaj właśnie mieć ogródek całkowicie naturalny, bez żadnych sztucznych, chemicznych oprysków. Także no próbujemy tutaj tego, co mamy. Tu w tym najwięcej siedzi tej mszycy cholernej. O, bardzo ładnie jest spryskane. Też właśnie na mszycę dużo osób pryska po prostu gnojówką z pokrzyw. Ale ja tam mam taką zmieszaną już z pokrzyw, ale też dodałem tam już trochę tam innych, że tak powiem, składników. Bardziej już też na kwitnienie. I no też chciałem wypróbować to z tym octem, czy, czy to jest faktycznie takie dobre, jak tam jest, jak było to opisane. No teraz przez kilka godzin ma nie padać tutaj u mnie, z tego co, co sprawdzałem, co się orientuję. Karwasz twasza barabasza. Proszę, tu cyk. A tutaj aż tak dużo nie ma tej mszycy. Najwięcej, najwięcej właśnie było tam, w rzodkiewce. I arugula rukola tam się znajduje. I właśnie w tym najwięcej się działo. Ale zaraz jeszcze zobaczymy tam, gdzie mamy dynie i kabaczki. No tutaj widzę, że tragedii nie ma, ale prysnąć delikatnie nie zaszkodzi.
Tutaj mamy dynię, kabaczki. Trochę, trochę tak ciasno są posadzone blisko siebie, bo no nie mam tutaj zbytnio aż tyle miejsca. Ale coś tu widzę, że, że coś tu lata tej mszycy. Więc troszkę tam może psikniemy od dołu bardziej. Ocet jest wykorzystywany no tutaj właśnie w ogrodnictwie też, ale również jak coś nam bardzo mocno śmierdzi, powiedzmy, no coś tam mamy i, i, i coś ma bardzo intensywny, mocny zapach, to wtedy też możemy rozstawić sobie właśnie jakieś zbiorniczki z octem otwarte i to nam też będzie ten zapach eliminowało. Garbasz twasza barabasza. Lub y, można też rozsypać kawę i kawa tak samo i ma bardzo silny zapach. No i tak się zastanawiam tutaj, czy, bo tu mam trochę pyrków, czy te pyrki też popryskać. Ale tutaj tej mszycy tak za bardzo nie widać. Ale no co, zostało mi tego, tego środka, który urobiłem właśnie. To muszę gdzieś to teraz wykorzystać. Ale tu bym jeszcze w tą rzodkiewkę dał, bo tu naprawdę tego się działo dziadostwa bardzo dużo. Nie wiem, czy to widać, takie małe białe dziadostwa jak latają. Szkoda, żeby nam tutaj pożerały to wszystko. Trzeba tu ładnie wszystko popryskać. A tu jeszcze latają te dziady. A zobaczymy jeszcze w buraczkach, czy nie siedzą. No trochę też tu ich jest. Sikniemy też z grubsza. No proszę, skąd się tutaj tyle tej mszycy wzięło, ale też słyszałem właśnie, kolega mi też mówił, że u nich też jest mszyca w tym roku, że jest bardzo dużo tej mszycy. No to będziemy musieli właśnie tymi sposobami się bronić przed mszycą. Ewentualnie, jeżeli to mi nie zadziała z tego octu, no to wtedy będę musiał zrobić jeszcze gnojówki typowej samej z pokrzyw, bez żadnych tam dodatków, żeby to było.
Bo mszyce też mają różne kolory, bo trochę sobie poczytałem o tej mszycy. Naprawdę może mieć różne, różne kolory, może być czarna, jasno-żółta, popielata, no, no różne, naprawdę. I jest tego dużo, dlatego no trzeba to pryskać. Dziadostwo cholerne. Dobra, tą lancę sobie wydłużymy. O. Kurde, coś tu wciskałem w telefonie. Moment. Cyk, cyk. O. No tu już mi tego resztka została. Tego tak psikniemy tylko z góry. Ale no zobaczymy, co będzie z tą mszycą. Czy to dziadostwo odpuści, czy będzie trzeba powtarzać te pryskania. No tutaj zbytnio jak pryskam nie widzę, żeby te mszyce uciekały. Bardziej wydaje mi się, że tam siedziały. No ale zawsze mogą się też tutaj przenieść. Jak już tam im się skończyło Eldorado, Karwasz Barabasz, bo wszystko tam popryskane, bo pożarły trochę. No to teraz będą szukały sobie na pewno miejsca gdzieś indziej. Musimy napompować sobie i cyk. Zobaczymy, jak ten ocet zadziała. No ale z tego, co czytałem, to ocet bardzo dobrze powinien na to zadziałać. Podobno nawet lepiej zadziała niż, niż gnojówka z pokrzyw. Tak, tak wyczytałem. Mm-hmm. Ale troszkę tutaj tej mszycy też lata. Tutaj, a, już nawet widzę, że stonka ziemniaczana się wpieprzyła.
O, zobaczcie, tutaj siedzi stonka ziemniaczana. Dziadostwo jakich mało. Hmm, zaraz będę musiał tutaj też porządek z tym zrobić. Trochę tam, gdzie jest tak mocno pożarty, gdzie ta stonka siedzi, to poobrywać w ogóle. Albo damy im tu octu, zobaczymy. No ale na razie tą, tej mszycy musimy się pozbyć i to jest główny cel. No także oprysk na mszycę, powiedzmy takim prostym przykładem to dziesięć litrów wody, litr octu, trochę Ludwika lub szarego mydła, żeby to się na tych liściach przez tam jakiś czas trzymało, żeby to od razu nie, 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 nie pospadywało. No i to będzie tyle co do tego oprysku. Jeszcze tylko tu otworzę, pokażę pomidorki, jak ładnie rosną. A proszę, mają się świetnie. Muszę iść je teraz poobrywać jeszcze. I to było na tyle. Oczywiście pozdrawiam wszystkich tych, których warto pozdrowić. I trzymajcie się. Pozdro.